Teraz się nie dam zrobić. Patrz, jak go kurwa wyjaśniam. No chodź, kurwo. Dobra. Obsrałem zbroję. Ej, no kurwa, no koło ucha mu śmignął pocisk!
Почему желтый постоянно, блядь, там сливается в соло?
Normalnie koło ucha mu śmignął pocisk, widzowie!
Jungle maybe.
Widzowie, no nie oszukujmy się, kurwa, no.
Смотрю jungle. Да, jungle. Save it.
Wiecie, o co chodzi, ja pierdolę, ale oszukują, stary, ale oszukują.
Jungle. One more.
Tak, on <laughs> mi z kosy wyjebał. On chyba trzymał pocisk w łapie i tak kosą tak psz.
Плентит. Short, short, short последний. Бомба у нас.
Tosiek, sprawdzę twoje pytanie. Pewnie o GTRP. Czy lecimy dur, to ty wymyśliłeś? <laughs> Nie, nie, ja byczku. To chyba... O, mam wupkę, mam w łapie już. Muszę więcej granatów używać. Nie, ja nie wymyśliłem lecimy durś, wiesz? Lecimy durś chyba jest ze Śląskiego. Musisz poszperać. Ramp clear. A nie był. One ramp, he's back on the kurwa interes.
Mid, mid, mid boxes. Repeated.
Nice. One ups.
One under. He's back.
Under, under.
He's back.
Mid, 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 mid and under.
Half HP ups, B.
O, niezły fleszyk. Ej, no nie dostaję! Co jest, kurwa? Jestem gównem! O, top mid! Short! No, chuj w pizdę staremu. Ależ wyrównany mecz.
Вроде Сити пошел.
Ile będzie trwać live dziś? Ksawerciu, mój przyjacielu, nie mam pojęcia, ile będziemy się tu świetnie bawić.
Koncert Masno na playbacku? Fajna była zabawa. Super było. Szkoda, że przegraliśmy teraz tą rundę. Teraz wszystko na playbacku się robi, wiesz, bracie? Ten stream jest z playbacku.
Go first.
Wariacie, no poważnie. Stream z playbacku. Ty może to przekminić. Nagrać sobie granie 3 godziny. Teraz się nie dam zrobić. Patrz, jak go kurwa wyjaśniam. No chodź, kurwo. Dobra. Obsrałem zbroję.
Pit есть. And middle.
One meat. On the chair. Kurwa i under. Dobra.
Пит есть?
Не знаю. Флешка прилетала оттуда.
Smoke short. Коннектор хотят.
А, коннектор, коннектор, вошли, ворвались уже.
Окей.
Jungle смотрит один.
Oczywiście, Mateusz.
Он это спауне чел сидит просто в крысу. Он бежит через яму бежит один.
Ależ tutaj strzelanina bardzo ładnie czyści nasza drużyna.
Jungle один стоит также. Каленый только. Stairs, jungle и pit.
Не могут на Б пойти?
Он может через паузу еще выйти, он... Вот. Да. То он.
Ебать, патроны где? Минус 70.
Jungle.
To znaczy tak, 25 fragów jeszcze nie uciekło, ale będzie bardzo trudno je zrobić. A, i chyba będzie eko, tak. Dlatego kupię swój karabin ciężki. Shotguneczku.
Запушим, может, pit?
Look at this.
ВП.
Pit есть. Пушим.
Mid авик, B флешка.
Spawn уже.
Tu był chłop.
Он просто окрысить будет сейчас.
Bo słychać drewienko. A musi już w uszach może pierdoli.
Возьмите его.
Боже.
Что вы делаете-то?
<laughs> Się straszyłem. Były porady. Zawsze na początku streamka są porady. No. Ale pytaj, pytaj, tu ci czat odpowie.
Аккуратнее, там авик будет.
A, trzeba się zająć tu po prostu koleżkami, no. Szybki wychyl, nie ma co się pierdolić, patrz, chłop przez smoka strzela.
Би флешки. Би, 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 би.
Patrzcie to. <laughs> Nie wiem, w co się wpierdolił. A, nie, on jest zapalony chyba. Eye black, no.
На миду есть. Коннектор есть.
Могут short.
Czy będzie taki zestaw?
Да-да, на миду и шорт есть.
Jest taki zestaw cały czas, wiesz?
Стул. Коннектор. На, будет заходить.
Окей.
A miało być tak świątecznie i tak super.
У тебя по шорту бежит один. Ladder.
Ladder.
Myślicie, że wygramy tą rundę? 3 na 3. Ich trzech najlepszych kontra trzech naszych najgorszych, ale Lemi się odpalił.
Nice. Еще есть инфа?
Двое на, двое на.
Окей.
АВП около сэндвича. Сэндвич последний. АВП.
Живи, живи.
Side, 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 default. And
Да. 97.
Good game, guys. Good game, fellas. Okay, let's go, boy.
Куда?
Dobra, jesteśmy gównem tak naprawdę. Znowu w życiu nam nie wyszło.
Давайте А.
No co mogę kupić? Pistolecik zielony,
Я на jungle могу smoke дать.
я тоже.
granat dymny, flash i tyle, no.
Я в палас пойду.
Okay, I go from mid. Make some fake news. Dobra, tutaj się teraz zaczaję.
На fast этот дам. На fast plant.
Tu rzucę ze smoke'a. Kurwa, to nie był smoke, to był flash.
Один push яму.
<laughs> Ale głupota zrobiłem.
Ходим, ходим.
На CT.
Jungle есть.
CT jungle.
Zabiję. Co teraz? Taki byłeś mocny, kurwa? Kto ma dwa fragi? Ho, ho, chyba nie będzie RP dzisiaj, dzieciaki. Cały czas was wkręcałem, widzowie.
Сити last, по-моему.
Specjalnie odpuściłem CT, żeby teraz zgarnąć wszystko. <laughs> Ha, ha, ha. Okej, 14 fragów, 14 rund. Sprawdźmy to. Teraz AK.
Давайте еще раз А. Я smoke CT дам.
Siemaczko, Piotrek. Wszystko, żeby was zbejtować. <laughs> Oh man, what are you doing? I can pass here. Oh, thank you.
Где?
В сайде. В сайде, firebox.
Stairs.
Firebox убили.
City. Ticket.
Ticket, ticket, ticket.
Jungle ticket last.
Wow, jungle, kurwa!
80.
Jebany pijak, odbijający się od ścian.
На сете.
Co? Ej, jak to jest możliwe? Ten goście są odpaleni. Przegrywamy rundę, kurwa, z pistoletami. Muszę zdobyć te fragi, żeby zagrać w Ligę Legend.
На позитиве.
Куда даешь smoke?
No i szkoda. Jak zwykle, kurwa, wielkie marzenia.
На окно kitchen а.
Forest.
Слушай, да, блядь, заходи.
Forest 50 хп. Side. Ближе kitchen.
Backside.
Backside, backside.
Авик backside.
Plant for short.
Ej, no nieśmiertelny!
Short, short, short.
From kitchen.
Jungle last.
Jungle, yeah, here, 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 no. O, refleks mojego ojca. Tylko że pijanego. Po czterech piwach co nie spał 3 godziny. Co spał tylko 3 godziny, o, tak chciałem powiedzieć.
50 хп.
Nie no. No widzowie, no zawsze tak jest. <coughs> No, tu widzę wyzywacie, bo gość sobie jeszcze smoka rzucił. Potrzebne mi są 3 ace.
Under stairs.
<laughs> Nie, za długo, nie! Za długo siedziałem poza komputerem.
Firebox.
Что делать это?
Kiedyś były umiejętności. A kiedyś to człowiek miał to wszystko.
А. Летай просто.
Dobra, mam Coca-Colę Zero, może coś się zmieni. Dobrze, ale mu wykurwił chopperowi zajebanemu. Big Hopa Boobs. Siema Pelcu. No co, dostajemy w pizdę jak zwykle. Ich keine, keine Klaus. Kiedy będziesz grał?
Калашников.
Grasz w RP dzisiaj czy w ligę? Powiem ci, że wczoraj pograliśmy w ligę wieczorem z chłopakami. Prawdę mówiąc, przegraliśmy wszystkie mecze, 3, ale fajnie się grało w tą ligę. Tak na nowo chyba... Na nowo się zajawiłem, wiesz, na ligusie. Dobra, siadam jednak siadam. Jaką mam rangę? No jestem szeryfem, wiesz o co chodzi. Tylko teraz, wiesz, gram na luzaczku, na totalnym dystansiku, wiesz o co chodzi. No i prawdopodobnie nudne RP nam się szykuje. No trudno. Jakoś to będzie. No i patrz, nie ginie, kurwa jebana.
Уйдем?
One B open. Short smoke. One more car. Car. Nice.
Ej, no kurwa, no koło ucha mu śmignął pocisk!
Почему желтый постоянно, блядь, там сливается в соло?
Normalnie koło ucha mu śmignął pocisk, widzowie! Błagam was!
Short, short.
Co, Piotrek? Jutro będziesz?
Здесь бомба дефолт.
O nie, szkoda. Zobaczymy jeszcze, ile ludzi jest na RP. Spokojnie, RP na pewno będzie. Ja lubię sobie pociupać, wiesz, Loganem i tak dalej. Lubię ten świat, tylko musi być wkrętka. A wiecie, jak zajdzie słońce, będzie troszkę chłodu więcej. Kto wie. Ej, czemu mnie wyrzucić? Why, kurwa? Co ty jesteś pierdolnięty? Jak ja, kurwa, tu wszystko robię. Który mnie chciał wyrzucić? Ten wifi zajebany cfel? What you doing, kurwo? Co ty, kurwa, wyprawiasz, chłopie? Fucking shit.
Black, yellow.
Jak ja jestem trzeci w rankingu. No nie wierzę, no chłop zabija mnie 13 HP.
Пана 5 сдох там.
A wiecie co? Mogliście mnie wyjebać z tej gry.
Backside.
O! Oj chuj. Rere kum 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 kum, a na tym spiku ktoś jest? Rere rere kum kum, będą dragi na dowóz, kochani. No nie wiem, widzowie, ale na pewno... Zobaczę na Discorda, za chwilę wejdę na Discorda, zobaczymy, jest osób, ale wiecie, jak jest 30 osób, nie ma psiarni. No nie wiem, widzowie, no nie wiem. Ile fragów mam już? Mam już 14, brakuje mi 10, a została ostatnia runda. Jakimś cudem musimy wygrać dwie rundy, gdzie zrobię dwa ace'y, czyli zabiję kurwa wszystkich. Kumacie? Jest to do zrobienia, wszystko jest do ogarnięcia. Ten będzie mi w Kantera uczył grać, chłopie. Stary, jestem zawodowcem. Opowiedzcie tu, widzowie, jak kiedyś za WP 15 napierdalałem, sam. <laughs> Teraz gram na luzie, stary. Gram se w majteczkach, siedzę sobie, wiesz, jedna rączka tutaj na Coca-Colce, druga na myszce. No totalnym luzie, to taki amerykański styl, totalna chillerka, wiesz, o co chodzi? Świąteczne majteczki, skarpeteczki, ognisko płonie, totalny chill. Wywiązuj się z obietnic? <laughs> Głupcze, głupcze, jestem rudy. Mogę obiecywać, co chcę. <laughs> Ty jebana kurwa, łatwowierna kurwo. Puh! Essa. Ksawery Biskupiński, ja polityką się nie interesuję, wiesz?
Under.
Widzisz to? Ile mi on zadał obrażeń? Ile?
Connected. I smoke short.
Ile mi zadał obrażeń? Ile? No dużo, ale zabiłem go.
Underfire.
O.
Nice guys, we can win this match. Oh yeah, that's right. Spokojniutko, widzowie. Dwa fragi wpadły, 16, co? Obsrani jesteście? Bo jest szansa na zrobienie tych fragów. Potrzebuję jeszcze 8. No, 9.
Pushing pit. Equal.
Не, не пушит.
Yeah! I co, widzowie? Ej, to jest kurwa możliwe! Comeback is fucking real! Tu pójdzie, mam WH.
Есть.
Dead.
Nice. Dobra, jeszcze potrzebuję ile? 6, 7 fragów.
Чем мне тут смог?
Okej, widzowie, teraz zrobię standardowe podejście na under. Oni już chyba wiedzą, że tędy wychodzę. I to jest właśnie najważniejsze w tym wszystkim. Oni mogą się mnie tu spodziewać. Będą bardzo przygotowani, zestresowani. A jak zwykle się wysunę i zajebę cwela.
ТРП зеленый.
Жду, жду, жду.
<laughs> Fuck your fuck!
Forest по андер.
Konektor. Szkoda.
Forest убил.
Low HP, low HP. Nice.
Short,
Short, short, short.
Short.
short, guys.
Не открывайся.
Kitchen. Kitchen и short.
Time, time. Nice. Wow! Czy on go zabije?
Погнали.
No, death. Nice.
Yeah, no hits.
Wszystko jest jeszcze możliwe, widzowie. Fucking shit.
Куда можно ставить? Но у него kitchen был чел. Как он мог поставить туда все?
Okej, czas zarobić trochę fragów, widzowie. To dla was. To dla was. Full, full uzbrojenie. Popatrzcie, jak moja postać wygląda. Czekaj, gdzie to się robi B? Patrzcie. <laughs> Teraz sobie zatańczymy. Jestem Logan. Mam super respa, pokażę wam też fajną taktykę. To Izak mnie uczył, proszę. Tutaj schodzimy, robimy tak zwaną
Там на шорту чел был в этот момент.
Там на шорту чел, он не мог даже пройти типа в левую часть сайта, ты понимаешь?
przekątną. Wychodzimy na daszyk tu. One kurwa apartament. On the left side, you know?
One very low HP short and one under. Middle.
Jungle.
O, wpytę.
Minus 40 connector. Connected dead.
Out jungle.
Jungle вышел.
Out jungle. Stairs, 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 stairs.
Stairs.
Флэш.
Pit and pit, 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 pit stairs.
Tetris.
Tetris.
Low HP.
Зеленый.
22 widzowie!
А.
<laughs> No to rozgrzewka, bo wiecie, o co chodzi? Chodzi o rozgrzanie łap, kurwa, wiesz, o co chodzi? Jak idziesz na randkę, czy z dziewczyną się zbliżasz, to nie od razu się to dzieje.
Можешь дать калаш?
Spokojnie, spokojnie, powolutku.
Спасибо.
Podchodzisz, ona się łasi. To trwa godzinami. A teraz? Look at this fucking shit, baby!
Я смог на Б дам. А. Мисклик.
Proszę, niech fala gówna mnie zaleje, niech gówniany tsunami wyleje mi się na mordę. Ale to zjebałem.
Да. Иду.
Nie wierzę, zjebałem to, zjebałem to, zjebałem to.
Forest.
No.
Forest, forest.
No, zdupcyłem to. Szkoda, on the middle, kurczę, molek. O nie, zepsułem, to ja to spierdoliłem. Bo miałem akcję otwierającą miałem. It's my fault. Kurwa! No niestety. Ja cię kręcę, otarłem się o zajebiste życie. Naprawdę, otarłem się o to zajebiste życie. Dobra, próbujemy, let's try this shit. Jeszcze granat na pizdę, bo rudy. Pewnie wszystko.
Default. AWP jungle.
Fireball, что ли?
Ja tu nic nie widzę. Maybe back on the B, huh?
Default сейчас.
We can win this round. Go she, on she, yeah, on shift. O nie! Ja pierdolę.
Он B, он есть на Б.
На kitchen smoke дал.
Nie, nie mam słów, żeby się wytłumaczyć. Szkoda.
Двое.
Чё? А, понятно.
Wygra to.
Ну, они все на Б уже.
Szkoda. No niestety.
Один, 30, 30 хп, 30 хп один.
Nie mamy szans. Szkoda. Fajnie byłoby wygrać taki meczyk, nie? Ligi Legend, znaczy Counter-Strike'a. Za późno się odpaliliśmy. Szkoda. Brakowało mi 3 fragów. 3 jebanych fragów. Ale okej, niech będzie. Niech pierwszy raz, niech widzą, niech wszyscy widzą. Niech wszyscy widzą. Pierwszy raz wywiązuję się ze swojej obietnicy. Po 28 latach życia, po prawie 4 latach twórczości w internecie, dzisiaj pierwszy raz wywiązuję się z obietnicy. Ciężko to przełknąć, naprawdę, jest ciężko w chuj, nie? Bo zawsze waliłem w chuja. Całe życie. Całe życie to jedno walenie w chuja. Ale dzisiaj trzeba po prostu wstać, tak? No i powiedzieć sobie kilka rzeczy prosto w twarz, nie? Dokładnie w lustro. No i pokazać dosłownie przed samym sobą i przed innymi.